Tego dnia mama świnka, jak codziennie, przygotowywała pyszne śniadanie. Peppa i George jeszcze spali. Tata świnka naprawiał drabiny. Peppa i George spali, ponieważ nie wiedzieli, że czeka na nich niespodzianka. Obok wakacyjnego domu świnek wybudowano piękną, wspaniałą kawiarnię. Dzisiaj nakryję różowe talerzyki. Tatusiu świnko. Ależ słucham. Tatusiu świnko, proszę, idź obudź Peppę i George'a. W końcu muszą zobaczyć niespodziankę. Całą noc budowano tutaj ogromną kawiarnię. Musimy się do niej wybrać. Oczywiście już biegnę po Peppę i po George'a. Ja przygotuję śniadanie, powiedziała mama świnka. Jeszcze tylko zapiekanka i wszystko gotowe. Mamusia świnka nałożyła każdemu jego ulubiony przysmak. Dla tatusia zapiekankę, dla Peppy marchewkę, bo ostatnio za dużo przybywa z panią króliczycą i wcina tylko marchewki. George dostanie pomidorka, bo ma dużo potasu. A ja sobie zjem kawałek sałaty. George, George, nawoływał tatuś świnka. Tego dnia Peppa i George spali w kocykach, ponieważ w nocy było bardzo zimno. Tak, tatusiu! George przewrócił się na drugi bok. Peppo, wstawaj czym prędzej! Ale ani Peppa, ani George nie chcieli wstać. Hmm, co się dzieje z tymi naszymi dziećmi? Ale znajdę sposób. Dzieci, mam dla was dzisiaj wspaniałą niespodziankę. Ojeju! George czym prędzej zeskoczył z łóżeczka. Tuż za nim Peppa. Jaką niespodziankę, tatusiu! Nie trzymaj nas tyle w niepewności. Moje kochane dzieci, całą noc budowano obok naszego wakacyjnego domku kawiarnię. Kawiarnię? Jupi, jupi, zjemy lody! Ale najpierw, najpierw, najpierw zapraszam was na pyszne śniadanko mamusi świnki. Zapraszam was, moi kochani, do śniadania. Smacznego, powiedziała mama świnka i wszyscy wspólnie zaczęli jeść. Mamusiu, zapytała Peppa. Tak, kochanie, słucham. Mamusiu, ja się już nie mogę doczekać, aż pójdziemy do tej kawiarni.
Och, córeczko, wiem, wiem, ale najpierw zjedz śniadanie. Pierwsze trzeba zacząć dzień od zjedzenia czegoś pożywnego, pouczała mama świnka. Głos również zabrał tatuś świnka. Kochane dzieci, na tą wyprawę do kawiarni udacie się z babcią i z dziadkiem świnką. Jupi! Juhu! Ucieszył się malutki George. Babcia i dziadziuś, to ja szybko będę jadł teraz. Świnka Peppa i świnka George zaczęli wcinać śniadanie bez żadnego marudzenia. Och, już tak dawno nie zjedliście pięknie śniadania. W takim razie idźcie szybciutko się ubierać i umyć ręce, a za niedługo przyjedzie babcia i dziadek. Już idziemy! Peppa i George szybciutko pobiegli na górę. Mamusia świnka zabrała się do mycia naczyń. Tatuś świnka postanowił, że zadzwoni do dziadka Peppy. Drr, drr. Halo, słucham. <clears throat> Dziadku świnko, Peppa i George czekają na was. Nie mogą się doczekać wyprawy do kawiarni. Kiedy przyjedziecie? Och, kochaniutki, kochaniutki, wyrwała słuchawkę babcia świnka. Będziemy już niedługo, nadjeżdżamy. Do zobaczenia, buziaki, papa. Pa. Skoro Peppa i George idą z dziadkiem i babcią, ja zrelaksuję się przy czytaniu dobrej książki. To bardzo dobry pomysł, tatusiu świnko, a ja napiję się pysznej kawy. Tatuś świnka zabrał się do czytania bardzo grubej lektury o smokach. Mamusia świnka delektowała się przy pysznej kawie. Kiedy ktoś zapukał do drzwi. O, już chyba są. Oho, ho, ho, witamy was, witamy. Och, kochaniutko, nie wstawaj, pij sobie kawkę. My zabieramy Peppę i George'a i już znikamy. Będziecie mieli troszkę czasu dla siebie. <clears throat> Tak jak my kiedyś, pamiętasz, babciu świnko? Tak, tak, oczywiście, że pamiętam. Peppo, George, zawołała babcia świnka. Nie będziemy już dłużej przedłużać. Ale nie trzeba było długo czekać. Peppa i George czym prędzej zeszli na dół. No to jak, to jak, idziemy, idziemy? Tak, moi kochani, oczywiście. W takim razie do zobaczenia, udanego popołudnia. Dziękujemy, odpowiedziała mamusia świnka. Peppa, George, pamiętajcie, nie jedzcie za dużo lodów. Oczywiście, <clears throat> no już ja tego dopilnuję, nie ma się co martwić, wnuki są pod dobrą opieką.
Dziadek świnki Peppy zadzwonił do kawiarni, aby zarezerwować stolik. E, chciałbym zarezerwować stolik dla czteroosobowej rodziny świnek. Dzień dobry, miau. Tak się składa, że nie mamy takiego stolika, ale wprawimy nowy. Czy to nie przeszkadza? Ale oczywiście, że nie przeszkadza. Byleby był. Miau, będzie, odpowiedziała właścicielka kotka Oliwia i dziadek świnka odłożył słuchawkę. Peppa, George i babcia świnka oraz dziadek wyruszyli do kawiarni. W kawiarni były już zeberka Zoe i króliczka Rebeka. Czas umilała im kotka Candy, która grała na pianinie. Do kawiarni zbliżała się Peppa, George, babcia i dziadek świnka. Ojeju, jak tu pięknie, ile lodów! Wow! Świnki były zachwycone, ale wspaniale! Miau! Miau! Kolejni goście! Witam was w mojej kawiarni! Zawołała kotka. Cześć, kotko! Cześć! Cześć, Rebeka! Cześć, Zoe! Cześć, Peppo! Co ty tutaj robisz? Zapytała Zoe. No jak to co? Zdziwiła się Peppa. To samo co wy. Przyszłam z dziadkiem i z babcią na pyszne lody. Ale fajnie. Tylko szkoda, że nie możemy siedzieć razem. No straszna szkoda, ale jesteśmy koło siebie i tak, i tak, powiedziała Peppa. Wtem do stolika świnek podeszła kotka Oliwia. Miau! Witam was w mojej kawiarni, miau! Witaj! Dzień dobry, witamy bardzo, dzień dobry. Cześć, powiedział George. Kotka Oliwia przywitała się ze świnkami. Podała na stolik menu. Miau! To jest nasze menu. Jeżeli będziecie czegoś potrzebować, proszę zawołać. Miau! Zamówienia na kawę składamy w restauracji Cafe z tymi fioletowymi drzwiami. Natomiast zamówienia na lody składamy w tym okienku za mną, wskazała kotka Oliwia.
Och, kochaniutka, kochaniutka, dziękujemy ci bardzo, na pewno sobie poradzimy. A jeżeli czegoś nie będziemy wiedzieć, zawołamy. Miau, dobrze. I tak kotka Oliwia wróciła na swoje miejsce, aby wypatrywać dalszych gości. No dobrze, w takim razie, powiedziała Peppa. Ja bym chciała gorącą czekoladę. Ja też, powiedział George. Babcia Świnka zabrała głos. W takim razie wszyscy wypijemy gorącą czekoladę. Dziadku Świnko, czy ty masz ochotę na gorącą czekoladę? Zapytała babcia Świnko. Tak, również wypiję. Ja jeszcze bym e, chciał e, e, ciastko jakieś wiśniowe, powiedział George. A dla mnie to chyba wszystko. Zjem z George'em ciastko. Dobrze, w takim razie ty, Peppo, idź złóż zamówienie na ciasto do okienka, a ja pójdę i zamówię dla nas gorącą czekoladę. Dobrze. Och, i co, wnusiu, zostaliśmy sami, powiedział dziadek Świnka. Tak, dziadziusiu, ale ja cię bardzo lubię i cieszę się, że tu jestem z tobą. Świnka Peppa udała się do okienka. Babcia Świnka udała się w stronę fioletowych drzwi. Babcia Świnka weszła do kawiarni, a Peppa zaczęła zamawiać ciasto. Dzień dobry! Ale nikt nie odpowiedział. Było to automatyczne zamawianie. Dzień dobry, poproszę ciasto wiśniowe i do tego cztery talerzyki. No i na razie tyle. Dziękuję bardzo. Świnka Peppa i babcia Świnka złożyły zamówienie. Zamówienie dla rodziny świnek, miau, powiedziała kotka Oliwia. Jako pierwsze na stole pojawiło się ciasto czekoladowe z bitą śmietaną i wiśniami. W kawiarni każdy również dostał talerzyki. Pierwsze gorącą czekoladę dostał dziadek Świnka. Babcia, Peppa, na końcu George. Kotka Oliwia postawiła również czajnik. Miau, tutaj jest czajnik. Miau, jeżeli będziecie miau Chcieli sobie dolać miau, troszkę miau czekolady, miau, to jest w czajniku miau, powiedziała kotka Oliwia. I wróciła na swoje stanowisko wypatrywać nowych gości. Mmm, niam, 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 niam. Ale pyszne ciasto, pyszne, pyszne jedzonko. Peppa i George zachwycali się pysznym ciastem. Kiedy nagle w kawiarni pojawiła się również pani weterynarz, pani Byk. Dzień dobry, Peppo. Dzień dobry, George. O, dzień dobry, babciu i dziadku Świnko. Dzień dobry, pani weterynarz. <clears throat> Dzień dobry, pani weterynarz. Rodzina świnek przywitała się z panią Byk. Witam, witam was bardzo. W te pięty pojawiła się kotka Oliwia. Miau, miau, witam, miau, panią weterynarz. Dzień dobry, Oliwio, jak tam zdrówko u ciebie? Zapytała jak zwykle troskliwie pani weterynarz. Miau, miau, łapka jeszcze boli, ale wszystko jest pod kontrolą. To bardzo się cieszę, Oliwio, do usług. Czy znajdzie się tutaj dla mnie jakiś stoliczek? Miau, oczywiście dla pani weterynarz zawsze miau. Oliwia przygotowała stolik dla pani Byk, a także uraczyła ją pysznym ciastkiem oraz lodem śmietankowym. Miau, smacznego, pani Byk. I tak oto Oliwia wyruszyła na swoje miejsce, aby wypatrywać dalszych gości. Ale tu jest super, powiedziała Peppa. Bardzo tutaj jest wspaniale, przytakiwała pani Byk. Ojeju, tak się cieszę, że się tutaj spotkaliśmy. Babciu, dziadku, jesteście cudowni. Och, Peppo, kochana moja, dla ciebie jesteśmy w stanie zrobić wszystko. I tak cała ferajna zwierzątek wspaniale spędzała czas w super fajnej kawiarni. A czy wy byliście kiedyś w kawiarni? Trzymajcie się! Pa!